Uspokójmy się odrobinę. Oprócz muzyki ważna jest także siła słowa. Agata Krajewska z klasy drugiej A wyrecytuje dla nas wiersz Okulary Juliana Tuwima.
Okulary, Julian Tuwim. Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie, wszystko w szafie poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca, skandal, krzyczy nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parskę sapie, szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć, znowu zerka. Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.